Cześć, cześć, cześć. Ja już przygotowuję się na trening, więc zapraszam Was dzisiaj na pierwszy trening z cyklu ekspresowego naszego programu odchudzającego. Ja przypomnę tylko, bo mam jeszcze ze 2 minuty, o co tutaj wszystko chodzi, a Wy się zbierajcie, dziewczyny, przygotowujcie się na trening, przygotujcie dzisiaj hantle, wygodny strój i wodę. Jesteśmy w programie tak zwanym czterotygodniowym ekspresowym programie odchudzającym, dzięki któremu mamy zamiar zrzucić jak najwięcej kilogramów, no śmieję się jak najwięcej, ale tutaj oczywiście w granicach zdrowego rozsądku. Dziewczyny mają rozsyłaną dietę, mamy dietę 1500 kalorii, mamy plan treningowy do tego i mamy później po skończonych 4 tygodniach diety wchodzimy w okres stabilizacji. Więc teraz jest okres wielkiej mobilizacji, żeby była stabilizacja, mamy skurcz, mamy motywację i lecimy naprawdę z ogromnym zaangażowaniem. Ja Wam w tym chcę bardzo, bardzo, bardzo pomóc, dziewczyny, żebyście wytrwały w swoich postanowieniach i zrealizowały ten cel, więc po to jest ten live dzisiaj i będzie pierwszy i któryś tam z kolei. Zobaczcie swoje... Okej, to tak, nie? W ogóle jestem Agnieszka Ciotucha, <laughs> jakby ktoś mnie nie znał, to ja nazywam się Aga i witam się z Wami wszystkimi. Cześć, cześć, cześć dziewczyny. Kto jest gotowy, to daje kciuk w górę. Mamy jeszcze minutę. Przygotujcie hantle lub dwie butelki z wodą. Dzisiejszy trening będzie polegał na tym, że będziemy wzmacniać całe ciało, total body, ale jednocześnie ze spalaniem tkanki tłuszczowej. Trochę się pobawimy przy muzyce, 20 minut z atakiem na brzuch na końcu, nie? Będzie trochę śmiesznie, trochę improwizacji, ale to jest taki pierwszy trening wprowadzający. Jestem bardzo ciekawa później waszej opinii, czy dałyście radę, czy nie. Czy ja też sama dam radę, zobaczymy. Kto jest, kto ćwiczy z nami? Ewa, Aśka, gotowi jesteście? Mamy minutę. Kto jest gotowy, to daje kciuka, trzymamy. Dobra, posiłki. Jeszcze tytułem wstępu, póki mam jeszcze czas, bo później będziemy kończyć. Mam do Was prośbę. Napisałam w poście, jeżeli możecie na przykład robić swoje zdjęcia swoim posiłkom i wrzucać je później na Instagrama, oznaczając mnie Agnieszka Ciotucha, podlinkuję tutaj. To będzie fajna zabawa, ja będę udostępniać Wasze posiłki również. Wtedy będzie większa motywacja dla Was samych, dla siebie samej, że kurczę, zmotywuję się, przygotuję sobie ładny posiłek i go później zjem. Jestem ciekawa, czy Wam smakują te posiłki. Wy jesteście w większości po pierwszym dniu. Dajcie znać, czy coś jest nie tak. Live kontrolny zrobimy w niedzielę. Pomiary robimy w poniedziałek rano. A teraz lecimy z planem treningowym. To co, zaczynamy? Gotowi? Gotowe dziewczyny? Nikt mi tutaj nie daje znać w ogóle, czy mnie słychać. Standardowe pytanie, czy mi widać i czy mnie słychać, bo ja sama tego nie wiem. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać.
I czy w ogóle jest zasięg, czy jestem w zasięgu. Możecie mnie udostępnić też tą transmisję albo sobie zapisać. Trening będzie zapisany tutaj na mojej stronie, więc odtworzycie sobie go w dowolnym momencie, jeżeli nie możecie być teraz ze mną na żywo, a zaraz będziemy lecieć. Hej, Aśka, Ewa, powiedzcie, czy mnie słychać w ogóle, bo ja nie wiem, nie? Czy mnie słychać, czy muszę coś poprawić. Zaraz włączę muzykę i lecimy. Może Beata mi powie, czy mnie słychać, Beata? Nie wiem. Słychać mnie? Halo, halo, czy ja jestem? O, widać i słychać. Dzięki, no właśnie, bo ja nie wiedziałam, czy ten. Dobra, Aśka, dzięki bardzo, to zaczynamy. Przygotowane hantle mamy. Lecimy z tematem. 20 minut, dosłownie 20 minut. Ja włączam muzykę i dajcie mi znać, czy ta muzyka nie będzie za głośna, dobra? Ja nie wiem, czy w ogóle mogę z muzyką, może nie szkodzi. Lecimy. Słychać muzykę też? Marsz. Słychać? Lecimy. Dobra. Marsz. Aneta. Halo, halo, słychać bardzo dobrze. Lecimy! Podskoki, delikatne, tak jest. Bioderka, hoppa. Dobra. Step, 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 oj. Hop. Przysiad. Góra. Przysiad. Przysiad. Szeroko tak jest. Brzuch, łopatki ściągnięte, kolano rozstawione kątowo. 4, 3, 2, 1. Dół. Wyskok. Dół. Wyskok. Wyskok. Hop. Wyskok lub wspięcie na palce. 4, 3, 2, 1, marsz.
Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it.
Dodajemy i lekki trucht. Hopa.
Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Mississippi.
Trzymaj, trzymaj. 4, 3, 2, Bok. Bok. Trzymaj do boku. Bok. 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 Słuchaj. Słuchaj. Hop. Hop.
Girls hit you hallelujah.
Hop.
Girls hit you hallelujah.
Uwaga.
Girls hit you hallelujah.
Góra.
'Cause Uptown Funk don't give it to you.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Step. I dół. Bam. Dół. Skład otwarty, tak jest. Nogi otworzone szeroko. Skład otwarty do dołu. Przysiad. Wydech. Przysiad. Tak jest, dajesz, dajesz. Góra. Góra. Trzymaj. Wydech. Spięcie pośladków. Góra. Wyskok. Góra. Wyskok. Góra. Marsz. Uwaga. Będzie druga noga. Trucht. 4, 3, 2, 1. Lecimy. Wypad. Hop. Hop. Łopatki ściągnięte, brzuch napięty. Trzymaj. Trzymaj do boku. Noga prosta. Kolano tu haj. Hop. Hop. Jeszcze dwa. Hop. Hop. Ostatni. Hop. Do marszu brzuch wciągnięty. Bierzemy hantelki. Beata, ty nie skacz. Na boki. Hantle, butelki z wodą. Podskakujemy do boku. Biodra, hop. Jadą ramiona do boku. Tik-tak, hop. Brzuch wciągnięty. Trzymaj jeszcze. Do boku. 4, 3, 2, 1, góra. Hop. Trzymaj. Wydech, wydech. Zmiana ręki. Hop. Wydech, ręka nad głowę. Wydech. Druga ręka na biodrze. Uwaga. 4, 3, 2, łokcie ręce. Bieg, tak jest. Hop.
Trzymaj, bo ktoś dzwoni do mnie cały czas. Trzymaj, trzymaj, hop, trzymaj, trzymaj. Otwórz, zamknij, hopa. Wersja łatwiejsza, otwierasz, zamykasz. Nie masz hantli, robisz bez hantli. Hop, hop, hop. Przysiad, przysiad, wyciśnij. Wyciskaj. Przysiad i wyciskaj, tak jest. 4, 3, 2, 1, na ramiona, na barki. Do przodu. Pajac nogi, ręka do przodu. Hop. Zmiana ręki. Hop, hop, hop. Brzuch napięty. Trzymaj, trzymaj. I marsz. 4, 3, 2, 1. Hantel, zobacz. Ramiona do przodu, do przodu ręce i ściągasz kolano. Ściągaj. Uwaga, zamiana nogi. Hop. Trzymaj, trzymaj. Wydech, ściągaj brzuch. 5, 6, 7, 8, zamiana. Jeszcze raz zamieniamy. Trzymaj brzuch ściągnięty. Lecisz. 5, 6, 7, 8, zamiana. Trzymaj, trzymaj. Przód, nie masz hantli, rób bez. Brzuch ściągaj. 7, 8 i zwrotek. Ramiona. Jedziemy do boku, tik-tak. Brzuch wciągnięty. Hop. 4, 3, 2. Podskakujesz. Przód. Możesz nie odrywać, możesz robić w miejscu. Mamy boks przód. Hop, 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 hop. Zostawiamy. Noga. Przód. Wydech. 4, 3, 2, 1. Zamiana. Ściągnij, ściągnij, ściągnij. Brzuch. 4, 3, 2, 1. Ekstra. Do przodu. Stajemy w rozkroku. Ramiona przodem. Wydech. Raz. Dwa. 4. 5. Ramiona przodem, brzuch wciągnięty, kolana lekko ugięte. 6. 7. 8.
Jeszcze. 8, 7, trzymaj. 6, 5, trzymaj, trzymaj. 4, 3, 2, 1. Ekstra. Wstajemy. No, ręce na wysokości bioder. Odrywamy kolana. Hop. Biodra są równolegle. Odrywaj kolana. Hop. Przód. Szeroko. Szeroko. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze. 4, 3, 2. Zatrzymaj. Ręce do boku. Follow me. Hop. Let's go. Skład. Mamy skład. Dół. Woo! Trzymaj, trzymaj. I góra. Destination unknown. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze. Przysiad. Dół. Puls, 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 puls. 4, 3, 2, 1. Otwórz. Otwórz. Otwórz ramiona. Jeszcze trzymaj. Otwórz ramiona. Otwórz. 4. Ściągaj pośladki. 3, 2. Uwaga. Mamy kick przód. Hop. Raz, dwa. Kopnij. Lewa ręka, prawa noga. Trzymaj, trzymaj. Przód. Zamieniamy nogę. Lewa noga, prawa ręka. 6, 7, 8, przód. Czekajcie. Przód. Przód mamy. Kopnij. 5, 6, 7, 8, kopnij. Świetnie. Let's go. Ramiona przód. Follow me. Wydech, ramiona przodem. Brzuch wciągnięty. Trzymaj, trzymaj. I damy skład. Skład. Trzymaj. Trzymaj. Ściągasz pośladki. Trzymaj. Ekstra. Jeszcze. Trzymaj. 4, 3, 2, 1, dół. Puls. 3, 2, 1. Skurcz góra. 2, 3. Raz, 2, 3. Góra. Raz, 2, 3. Góra, ekstra. I mamy podskoki. Trzymaj. 4, 3, 2, 1. Mamy ręka. Hop. Follow me. Druga. Hop. Trzymaj, trzymaj. Hopa. Zmiana.
Dół, hop, bok, dół, bok, dół. Trzymaj. Przysiad, bok. Ramiona do boku, ugięte ręce są. Uwaga. Przód, bok, przód, bok. I mamy frucht. Trzymaj, brzuch wciągnięty. La, la. Uwaga. Kick. Hop. Na zmianę. Kopnij. Kopnij, kopnij, ściągnij brzuch, kopnij. Zmiana, hop. Jeszcze, jeszcze. Ekstra, uwaga. Mamy ręce, wyciskamy do góry. Wyciśnij. Zamknij. Przód. Przód. Góra. Ręce. Raz. Dwa. Na cztery. Trzy. Cztery. Ramiona otwórz, zamknij. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Wykroki do przodu. Raz. Dołóż ręce. Dwa. Dołóż biceps. Trzy. Ekstra. Cztery. Wyciśnij. Uwaga. Na cztery zamykamy. Raz. Brzuch wciągnięty. Dwa. Wydech. Włącz łopatki. Dodaj wypady naprzemienne. Biceps. Góra, góra. Uwaga, szybciej. 2, 3, 4, 5. Nogi lekko ugięte. 8, otwórz, zamknij. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Przód. Przód. Wytrzymaj, trzymaj. Uwaga, zostawiamy i step. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Otwórz. Góra. Stepuj. Otwórz. Zamknij. Jeszcze. Otwórz. Góra. Stepuj. Zamknij. Otwórz. Góra. Otwórz. Zamknij już. Bieg w miejscu. Trzymaj, trzymaj. Hop. Uwaga. 4, 3, bok. Do boku. Raz, dwa, trzy, bok. Raz, dwa, trzy, bok. Bok. Raz, dwa, trzy, bok. Trzymaj, trzymaj.
Ekstra jeszcze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tyle. Jedna noga do góry. Hop, hop. Trzymaj. Ha, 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 ha. I do przodu lecimy. Nie możesz podskakiwać. To tylko dodajesz nogi do przodu. Jest hardcore. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. 4, 3, 2, 1. Step. Trzymaj, trzymaj. Stepujesz. Uwaga, ramiona. Przód. Góra, bok. Przód. Przód. Bok. Przód. Tak jest. Góra, bok. Góra, przód. I zostajemy. Przeskakujemy z nogi na nogę. 2, 1. Do podporu. Mamy podpór. Tak jest, zwalniamy trochę. Uwaga, mamy matę. Idziemy do pompki, klęk podparty. Trzymamy brzuch wciągnięty. Klęk na kolanach. Lecimy. Pompeczka. Czyli kładziemy się na ziemię, odrywamy ręce i góra. Góra. Oderwij. Trzymaj. Trzymaj, oderwij ręce do góry. 4, 3, 2, podpór. Bieg. Bieg w podporze. Trzymaj. Woo! Trzymaj. 4, 3, 2, pompka, dół. Ekstra. Oderwij ręce. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze. 4, 3, 2, bieg. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Uwaga. Biodro, biodro, biodro. Przeskok, syrenka, ręce, tył. Biodro, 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 biodro. Przeskok, syrenka, ramiona, przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, przeskok, przód, tył. Jeszcze dwa razy, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Ekstra, zostajemy. Uwaga, do klęku podpartego. Ramiona przód, ręka, prawa ręka przód, lewa przód i noga. Lewa ręka, prawa ręka, noga. Wydech. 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 Trzymaj, trzymaj. Jeszcze.
Trzymaj. Jedziemy do pompeczki. Dół, otwórz, góra, dół, otwórz, góra, dół. Jeszcze 3, 2, 1. Góra. Świetnie. Trzymaj deskę. Trzymaj deskę, trzymaj, trzymaj. 4, 3, 2 i bieg. Hop. Trzymaj, trzymaj. Dasz radę, końcóweczka. 4, 3, 2, 1. Góra. Siad. Siad, ramiona naprzód. Ściągaj pośladki, ściągaj. Ściągaj, dobrze. Lecimy na brzuch. Ostatnia część brzucha, jak się czujecie? Okej, super. Dobra. Tył, siadamy. Leżenie na plecach. Uwaga. Chyba mnie widać, nie wiem, nieważne. Ramiona za głową. I lecimy. Wydech. Wydech. Odrywamy kąt górny łopatki. Wydech. I wydech, laski. Wydech. Spinaj brzuch, kąt górny łopatki. 4, 3, 2, 1. Teraz podnieś nogi, ręce do kolan. 2, 3, 4. Z wydechem ramiona do kolan. 5, trzymaj. 6, 7, 8. Ekstra. Kolana na klatkę piersiową. Ciągniesz palce na siebie. Raz. 2, trzymaj. 3, 4, 5, 6, 7, jeszcze jeden. 8, zostajesz, łączysz nogi i nogi do sufitu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ekstra, single crunch, powtarzamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, uwaga, 7, 8, zatrzymaj puls. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ramiona, nogi do góry. I jedziemy singiel. Ręce na wysokości łydek. 2, 3, wydech. 4, trzymaj. 5, 6, 7, 8, puls. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kolana na klatkę piersiową mamy, zarzucanie bioderek. Raz, dwa, wciągnij brzuch. 3, 4, 5, 6, 7, 8, góra nogi. Raz, 8 razy. Ciągnij do góry. 3, ekstra. 4, 5, boli. 6, 7, 8. Koniec. Ile było? 24 minuty. Koniec, dziewczyny. Uuu! Dzięki Wam. Rozkręcamy się, widzicie, na początek tak fajnie rozgrzewka. Rozkręciliśmy się. I moja prośba. Nie bójcie się ćwiczyć. Jeżeli ćwiczenia wydają się Wam za trudne, to po prostu modyfikujcie, róbcie cokolwiek. Niech to w miarę wygląda. Po prostu, niech to będzie ruch. A dokładność ćwiczeń przyjdzie z czasem, jak będziecie ćwiczyć przeze mną przez te 4 tygodnie, załapiecie. Będą się ćwiczenia powtarzać. Dzisiaj trochę elementu zabawy, muzyka, trochę to wszystko było takie niepoukładane, ale specjalnie improwizacji, po to, żeby się rozkręcić, trochę się pobawić, pokazać Wam, że to też może być przyjemne. Dobra, i teraz dzięki Wam bardzo, patrzcie, spocona jestem jak bób. Nie wiem, jak się wyczujecie. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy dałyście radę, czy to był hardcore, czy nie. Treningi, odpowiadam już, treningi będą, napisałam Wam w planie treningowym dziewczynom, które właśnie dołączyły do ekspresowego programu naprawczego. I one są tam rozpisane, już dokładnie nie pamiętam, w tym tygodniu są 2 razy w tygodniu, chyba w przyszłym tygodniu są 3 razy w tygodniu, ale się nie mylę. W każdym razie będę chciała robić tak 2 do 3 razy w tygodniu, a godzina jest zmienna, więc ciężko mi powiedzieć, ale ja będę dawać zapowiedzi tak samo, nie? Tam zapisane w planie, bo dziewczyny te, które są w programie, musicie, żeby odczytać moje wskazówki, mój komentarz dietetyka i plan treningowy, musicie pobrać sobie tą dietę. Dajecie tutaj, jak jest pobierz lista produktów na dany dzień, jest ikonka drukarki. Wchodzicie w tą ikonkę drukarki i zapisujecie dietę na dysku. Wtedy w PDF-ie wyskakuje Wam wszystkie ważne info. Mua! Buziaki, dziewczyny, dajcie znać naprawdę, czy w miarę to było do wykonania. Mniej więcej te treningi będą tak wyglądać, ponieważ musimy podkręcić spalanie tkanki tłuszczowej. Niech będzie pot będzie, niech będzie nam się lał po tyłku. I przy okazji będziemy rzeźbić, nie? Trening, cel na ten miesiąc to spalić jak najwięcej tłuszczu i wzmocnić nasze ciało. Dzięki Wam bardzo serdecznie. Jeżeli uważacie, że ten live jest, te ćwiczenia są przydatne, proszę udostępnijcie dalej, podajcie to dalej. I będzie mi bardzo miło. Dzięki i do zobaczenia następny live. Nie wiem kiedy, chyba w czwartek. Chyba w czwartek jest. Dieta. Jutro macie zadanie do wykonania, trening zgodnie z planem treningowym, czyli cardio. I tyle. Jestem otwarta i chętna do Was, do dyskusji. Czekam na Wasze komentarze. Pa! Zakończam.